Cześć. Jak zwykle dawno nic nie streamowałem, ale dzisiaj jest ku temu okazja i sobie zobaczymy. Temat iPhone 11 wziął sobie, postanowił wyzionąć ducha. Właściciel poszedł do serwisu, takiego powiedzmy jednego bardziej znanego i dupa. Serwis nie ogarnął, a my sobie zobaczymy, na czym polegało to nieogarnięcie i czy uda się coś z tym zrobić. Ja go tylko otworzyłem, zobaczyłem, że było ryte. Klient nic na ten temat mi powiedzmy nie powiedział. Odłożyłem urządzenie i teraz zrobimy sobie diagnozę. Wy sobie zobaczycie to ze mną, a ja będę miał powiedzmy plecy kryte i tak dalej. Zapraszam. Witam, witam wszystkich. O, jeszcze lampka i już jesteśmy. To jest ta nasza jedenastka, produkt Red. Już Wam pokazuję, że to było otwierane. Widać tam jakiś kapton, coś tam się działo. Oczywiście paluchy wszędzie i tak dalej. No moje teraz też będą. No i co? Trzeba to rozkręcić i stwierdzić, co się stało, co można zrobić, czy w ogóle będzie jeszcze można coś zrobić, bo to nigdy nic nie wiadomo tak naprawdę. Ogólnie ja w swoich, powiedzmy, wyliczankach zauważyłem, że najmniej szans na naprawę jest wtedy, kiedy trafi się do serwisu nieodpowiedniego. Właśnie to, że serwis jest jakiś tam, powiedzmy, renomowany albo bardziej znany i dobrze się reklamuje, to wcale nie znaczy, że taki serwis jest właściwy. Ok, bateryjka odpięta. Teraz kolejne śrubki pójdą w ruch. Chyba wszystko mi działa dla odmiany dzisiaj. Jest trochę niesamowite. To jeszcze raz witam wszystkich. I śrubkujemy dalej. No już widzę, że trochę rzeczy zostało tu zdjęte. Na przykład wszystkie pianki, co pewnie w ruch poszła myjka ultradźwiękowa jako najlepsze narzędzie serwisowe. Kurczę, jeżeli w serwisach tak popularne są myjki ultradźwiękowe, to po cholerę tam ludzie pracują. Przecież najwięcej roboty odwala myjka ultradźwiękowa.
O, to nawet nie jest kapton, tylko po prostu starta warstwa. Ciekawe, czy płyty były lutowane. No, zaraz to sobie zobaczymy. Co ja tu potrzebuję jeszcze? Taśmę. Taśmę zasilania. Siema, Sajni. Witam, witam wszystkich. Staram się podłączyć bateryjka. Bateryjka jest podłączona, w sensie zasilanie zamiast baterii. No i patrzymy, czy będzie zwarcie. Nie ma zwarcia. Ej. Ale dupa, nie startuje. Chociaż coś tam się niby dzieje. Ale niewiele. Tak naprawdę to nie ma sekwencji startowej. Spodziewałem się tu jakiegoś, powiedzmy, grubego zwarcia, a jest chude zwarcie. Ciekawe. <clears throat> To zmienia trochę postać rzeczy. Temat będzie raczej bardziej skomplikowany, ale się okaże tak naprawdę. Tylko problemem jest teraz to, że ktoś tutaj grzebał i pierwotne uszkodzenie, które miało miejsce, może się przerodzić w jakąś totalną lipę. I nie będzie wiadomo, znaczy przez to, co tutaj się działo, nie wiadomo, jaka będzie pierwotna przyczyna uszkodzenia, bo to, co tutaj się działo, wprowadza dodatkowe jakieś dziwne historie. O, nie wiem, w sensie, bo piszecie, że pakiet mini, a nie premium. Sęk w tym, że to są serwisy, które mienią się na rynku serwisami premium, mimo że są pozaautoryzowanymi serwisami, to obiecują niestworzone historie. I te historie zwykle wyglądają tak, że no po co, do myjki ultradźwiękowej czyszczenie chemiczne 250 zł nie działa? No trudno, widocznie się uszkodziło i nie będzie działać. No, to jest jeszcze hit. Dociskanie, już tylko zmienię. Dociskanie taśm jakimś gównem. Widzicie, jakie to jest porysowane, pogniecione i tak dalej. No, jakiś debil tam po prostu, nie wiem, śrubokrętem dopychał tę taśmę.
Dobra, sokietu teraz nie wyciągnę, bo został wciśnięty pod taki powiedzmy łącznik od płyty głównej i nie jestem w stanie tego zbytnio wyhaczyć, czy nie wiem jakiego słowa użyć. No nie, nie jestem w stanie, więc kontynuujemy demontaż i wyciąganie płyty głównej, bo ją będzie trzeba wyciągnąć. Bez demontażu płyty głównej trudno będzie tutaj cokolwiek sensownego zobaczyć, stwierdzić. Hej, górska menda. To jest taka jedna blaszka z takim, nie wiem, czy będzie to widać, takim zaczepem. Trudno się ją wypina dosyć. Tasiemek jest tutaj naprawdę sporo. Żeby je powypinać, to trzeba się trochę... A tu to samo, no po prostu jakiś totalny jełop tam pracuje. Zobaczcie, tu też wszystkie tasiemki porysowane, pogniecione jakimś śrubokrętem. Nie mam pojęcia, co ludzie tam odpieprzają. Jakoś mi dzisiaj nie idzie demontaż. Nie, to nie zbita szybka. No niestety jest lipa. Jakiś debil lutował ten telefon. Więc co? Podejrzewam, że będzie śmietnik i strata czasu. Widać ślady lutowania. Klient się zarzeka, że ten telefon został kupiony jako oryginalny, chyba nie wiem, tam w Cortlandzie czy iSpocie, trudno mi teraz powiedzieć, i został oddany do serwisu. Więc ja w zasadzie powinienem to spakować i kolokwialnie odesłać w pizdu, bo szkoda zachodu tak naprawdę na to gówno. Potem ludzie się dziwią, że jakby nie chcę obsługiwać takich zleceń. No bo po prostu szkoda zachodu. Za diagnozę czegoś takiego trzeba by policzyć 2,5 stówy. Ja myślałem, że tu będzie jakiś, powiedzmy, no, <laughs> temat typu myjka ultradźwiękowa, no ale tu już było lutowanko. Fokus nie chce złapać. Zobaczymy to jeszcze pod mikroskopem, ale ogólnie to szkoda zachodu.
Podejrzewam, że płyta główna została przegrzana. Jestem ciekaw, bo wiem, znaczy teoretycznie klient twierdzi, że to jest z takiego znanego serwisu. <clears throat> Z tego co ja wiem, to oni tam zawsze mają problemy, żeby cokolwiek lutować. No, teraz to chyba widać, że jest to lutowane, bo tutaj ewidentnie widać, że jest jakiś bajzel. No tak, to będzie faktycznie krótki live. Było coś tutaj ryte. Nie mam zielonego pojęcia co. Widać, że klej koło Nanda jest mocno przegrzany. Nawet lepiej, <laughs> ja pierdolę. Że debil to robił, to mało powiedziane. Widzicie, jak jest spękany klej przy Nandzie, przy pamięci NAND? To jest po prostu śmietnik. Nie wiem, czy to powstało podczas lutowania. No, klient nie rzucał tym urządzeniem. Po prostu do wora i do jeziora. Tyle historii z tym urządzeniem. Szkoda to dotykać. To tyle, moi drodzy. Spodziewałem się tutaj jakiejś ciekawej historyjki. No i poniekąd ona jest ciekawa, ale jakby nie dla was, bo ja jakby nie będę marnował czasu swojego, jak i waszego, żeby tutaj coś lutować. Potem co miałbym to rozlutować i z klientem się użerać, że dostał telefon w innym stanie niż przysłał albo coś takiego. To jest po prostu... Więc niestety będzie krótko. Ale tym... Nie, to nie była zbita szybka, bo już kilka razy piszecie, że zbita szybka, więc nie, to nie była zbita szybka, to jest serwis na i. Wywodzi się z Poznania, więc możecie sobie poszukać. Podobno, więc nie będę nic dalej mówił na ten temat, bo jakby nie w moim interesie jest, ale to by pasowało, bo słyszałem, że kiedyś jakiegoś obywatela chyba z Pakistanu tam zatrudniali, kto wie, może to jego robota. Tak czy siak, nic ciekawego tutaj nie zobaczyliście, oprócz tego, że ważne jest, żeby dobrze wybrać serwis, żeby stan urządzenia nie był gorszy niż przed oddaniem, bo tutaj Kaplica, nie ma sensu w ogóle tego dotykać. Jeszcze na odzysk danych to można by pomyśleć nad swapem, ale żeby to normalnie użytkować, nie ma sensu zupełnie. Ciekawe, czy klient w ogóle wie, że ten telefon jest taki ryty. To jest dobre pytanie. Potem się go zapytam. Zresztą pokażę linka do tego materiału, więc tyle. Dzięki za uwagę i rozsądnie wybierajcie serwisy. Nie bierzcie pierwszego lepszego. No tyle. Trzymajcie się.